Cześć, witajcie maniacy odpoczywania w plenerze. Z tej strony Paulina i Aleksander. Witamy Was serdecznie na kanale TrampekTripVan. Przed nami dzisiaj nocna trasa, bo chcemy wyjechać dzień wcześniej z racji tego, że jutro gramy koncert. Stwierdziliśmy, że wyjedziemy sobie dzień wcześniej, żeby trochę odpocząć i e, zrobić od razu materiał z miejsca, w którym będziemy. A udajemy się gdzie?
Do Wilkas.
Do Wilkas. Znowu niedaleko, ale bardzo ciekawa miejscówka, także zapraszamy Was bardzo serdecznie. Czas na trasę. Zgadnijcie co! Zgadnijcie co! No pokaż!
Nie, e, nie, e.
No pokaż! No pokaż!
No bo... Bo ja byłam głodna.
No po... <laughs> Ojej! Big Maczek na weekendzik jest wskazany.
O Jezu, kto nie jadł Big Maca w piątek o tej porze, niech pierwszy podniesie palec i rzuci kamieniem.
O, właśnie! Zajechaliśmy do sali, idę spakować samochód e, wszystkimi bębnami, mikrofonami i innymi rzeczami, które będą nam potrzebne do jutrzejszego wykonu. E, no i co? I będzie trzeba jechać po prostu. O Bożu, Bożu, czemu to nie jest pompowane na przykład? Dlaczego to nie jest na powietrze? Obserwujesz gwiazdy?
Może coś poleci.
<laughs> Dobra, pakujemy wodę. Juhu! Co robisz?
Wziąłeś tą taśmę?
Wziąłem.
No to przyklejaj mi kwiaty.
Słuchajcie, zjeżdżamy na stację, ale słuchamy sobie wiadomości w radiu i w radiu nam przed chwilą powiedzieli, że dzisiaj ma być noc, która będzie opiewać w temperatury sześć czternaście stopni,
Wspaniale.
a do tego mają być opady gradu. A my nie mamy ani webasta, mamy tylko...
Ani nawet parasolki.
<laughs> No nie, <laughs> nie mamy nic!
<laughs>
Ale mamy kurtki, bluzy, kapoty, bezrękawniki, nawet kalosze mamy w razie czego, jakby trzeba było, ale nie byłem przygotowany na grad.
Ale masz też kąpielówki. Zawsze możesz wyjść z busa w kąpielówkach i jakby w jeziorze, nie?
Módlcie się, żeby nie, nie walił grad po prostu, bo to będzie po prostu jakaś masakra.
Dawaj, nie wali, fajnie się śpi, jak coś pada.
Grad! Boże! Pod koniec sierpnia! Dlaczego? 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 Szybkie tankowanko i ciśniemy dalej. Ale trzeba chyba jeszcze jakąś kawę, herbatę, bo to nie wiadomo, jak będzie tak zimno, to się trzeba ogrzać. <laughs> Boże, gradobicie w sierpniu, przecież to jest niemożliwe po prostu. Jak, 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 dlaczego? <laughs> Zestaw rescue, trochę cukru. Już kawy nie będę pił, no.
No i dojechaliśmy na miejsce. Stoimy sobie już na trawce. A tam chomik już robi swoją norkę. Proszę bardzo. <laughs> Wszystkie pościele i poduszki są zajęte. A ty już robisz ten?
Ja tu jestem zakopana i jestem w Zakopanem.
A, ty jesteś chomik. <laughs> No dobra, Mycha zrezygnowała, więc idę sam. W porcie stoją łódeczki. Uuu, ludzi jest dużo. Fajnie, jak są ludzie, to jest super. No fajnie, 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 fajnie. Fajnie chłopaki grają. Dobra, pozostaje mi jeszcze tylko popatrzeć trochę na łódki i idę do naszego małego busika na małe spanko. O, oni się już też żegnają. Jak tam?
A jakbym się przebierała?
A, <laughs> widziałem cię z daleka. <laughs> Nie no, przecież bym nie nagrywał wtedy.
Dobrze, rozpakowuję telewizor.
Tam jest... O, no to ekstra. Oglądamy dzisiaj coś fajnego?
Tak. Ja dzisiaj ochotę na imprezę mam żadną, ale jutro będę w pełni sił.
Ekstra, Monia. <laughs> Pancia już?
Ja już.
Pancia już zalogowana. <laughs>
Ja mam nochę w skarpecie, a wy o tym nie wiecie.
Ona się po prostu tak, słuchajcie, zakamuflowała tutaj. Jakby było, nie wiem, z minus czternaście po prostu.
Kto wie, co będzie o piątej.
Dobranoc Państwu, ale pewnie jeszcze będzie ujęcie z telewizorka. Proszę Państwa, wydarzyło się.
No, ja się zakochałam.
Aha. Chyba będzie kot w domu. Ja już yy, mówię, dobra, niech będzie. A co?
Denerwujący, mogłem robić w słuchawkach.
A na dobranoc, Corsir.
Sobie Alberta. Trochę sobie tą twarz umyłem.
Mamy pićku, mamy jedzonku.
Od rana jeszcze zamówienia z całego weekendu i były dwa.
Pancia ogląda. A.
Jedna lodówka i jeden M P P T.
<laughs> Więc jeszcze chwila relaksu i idziemy spać.
Dlaczego nikt nic nie kupuje? Wiem dlaczego. Dlatego, że był długi weekend.
Hellowsik świecie. Ależ to była dobra noc. Strasznie wygodna i strasznie taka rzeźka. <laughs> Ja spałem świetnie. Idę rozszczelnić klapę, bo młodej trochę jest za ciepło w środku. Mimo tego, że dzisiaj, no, jest dość chłodno. Zobaczymy, jak będzie. Okej. Tyle w temacie. Tam jakaś morska przygoda się szykuje. A ja wracam jeszcze do busa. Na chwilę prywaty. O, o. Śpi w najlepsze. Wakacje na Mazurach, deszcz wali mi po rurach i spływa se po szybach. Jęczy Paulina.
Tam jęczy.
<laughs>
Kaptur mam.
No to dobrze, że masz, no.
No.
Umyjemy ząbki, zaraz pójdę po wodę, kurczę. Będzie dobrze, przestań, jesteśmy na wakajkach. <laughs> Taki mały deszczyk nie zepsuje nam pobytu nad wodą i wśród natury.
Trzeba się cieszyć, że nie grad.
Ty no właśnie, bo przecież miał być grad. A ja trochę czekam tak na ten grad.
Ciesz. Na śniadanie.
Dobrze. No i widzicie, i tak sobie tutaj żyjemy na tych dwóch metrach, czy tam może trzech, nie wiem. Ile tutaj obstawiasz? Z dwa metry? <laughs> Uwaga! Demonstrujemy, jak w trudnych warunkach Palina <laughs> myje zębina.
Ja se nie poradzę.
Pewnie, że sobie poradzisz.
Proszę, słońce, kaptur.
<laughs>
Co robisz? A, no widzę. Tak na się... <laughs> O Jezu.
Poranna toaleta została wykonana. Jeszcze tylko muszę chyba oki umyć. Dwa oki, co je mam. Jedno oki, drugie oki. A should be so oki, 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 oki. Dobra, no są jakieś chmury, ale tam się przejaśnia gdzieś. Gdzieś tam <laughs> kiedyś.
Pójdziemy tam.
Na kawę mnie zaprasza. Więc pójdziemy na kawkę. Pójdziemy na śniadanko. Zobaczymy, co nam się uda upolować dzisiaj na dobre mniam. Jeżeli tutaj się nic nie wydarzy, to pójdziemy do Biedronki i kupimy po prostu swoje produkty, nie? Ale żeś się ustawiła do ujęcia. <laughs> Palina, obudź się. Ona się bez kawy nie budzi. Ona się bez kawy nie budzi. Po prostu. Chowam wodę.
Dobrze, że to wszystko jest mobilne. Dzwony biją. Do kościoła trzeba iść. <laughs> Ale to nie, to jutro. Już nie w sobotę. Opuszczamy naszego trampka, wyrzucamy wszystkie śmieci. Trampsi sobie stoi tak. Eee, pada. <laughs> Tu jest niezadowolon trochę. <laughs> Małpko moja kochana. Zawsze marzyła się o takiej pogodzie przecież, prawda?
Zawsze. Zawsze.
Człowiek nie z cukru.
Żar tropików.
Człowiek nie z cukru się nie roztopi. Spoko, damy radę. I co?
Kawę.
Dobra? A pokaż. Uuu, mocno. Dobrze. Ja wziąłem podwójną moc jeszcze z espresso, bo muszę się obudzić. Spóźniliśmy się na śniadanie. O, dziękuję ślicznie. Na pewno będzie smakowało. Mam małą kawkę. O.
I my będziemy ustawieni, natomiast widzisz gdzieś Kubę?
No nie taką żeśmy pogodę zamawiali. O, tam łabędź Bartek płynie. Przestało padać i okazało się, że będąc tak blisko od domu i często odwiedzając Wilkasy yy, w ramach rekreacyjnych, nie mamy najważniejszej rzeczy. No i to na naszej lodówce. No bo z każdego miejsca mamy jakąś pamiątkę, my lubimy zbierać magnesy, więc... Proszę bardzo, jakie ładne rękodzieło. Wilkasy. Ładne, nie?
Bardzo.
Ładne. To chyba okoń. Przecież ja wiem.
To ja jestem.
Kuby będzie trzeba spytać. Kuba jest znawcą od ryb. No ładnie tu. Naprawdę ładnie. Żeby mi jeszcze tylko ten aparat tak nie przycinał, to już by było super. <laughs> A już nie gadaj. Musieliśmy zrobić tak zwaną taktyczną biedrę. Zaopatrzyć się w jakieś perfumy.
Nikomu niepotrzebne do niczego.
<laughs> Ale pod pachę też nic nie mamy. No dobra. Szybko i sprawnie trzeba. O, dział słodyczy. Muszę stąd uciekać. Aaa!
Co, kto to tak wymyślił, takie małe?
To są małe chipsy dla małych ludzi, takich jak my, po prostu.
Dla mnie.
A ja tu przeczytałem gorzkałki zamiast góralki. No jeszcze coś na obiad, tylko nie mogę się zdecydować, czy to, czy to. Boże, ty masz tyle pieniędzy?
Więcej mam nawet.
Musimy tutaj, o, take it easy trio. Proszę bardzo, sobota, dwudziesty trzeci.
To my. To my.
Ekstra.
O matko.
Co?
O matko, jaki trampek. O Jezu.
Boże, jaki samochód piękny, matko.
Boże.
Buh, strasznie.
Bogaci ludzie muszą być, naprawdę.
Po prostu aż tam płynie to złoto. <laughs>
Nie, do, doszliśmy w ogóle do wniosku, bo pani nam poleciła, że tam jest jeszcze jedna restauracja i taka, że tam coś można tak mm, lepiej trochę. Ale spojrzeliśmy przez okienko i stwierdziliśmy, że chyba nie jesteśmy dzisiaj.
Nie no, gdzie to, gdzie żurek, kurde, z Old Spice'em taki, ale też...
<laughs> My chyba nie jesteśmy dzisiaj tacy wykwintni.
Ach.
Nie wziąłem krawata, więc będę bardziej awan- awanturujący się. Jak już idziemy do restauranta, to się psiknę, ale zobacz, jakie będę pachniał grejpfrutem, nutą morską i mandarynką.
O.
Myślałem, że sardynką bardziej. <laughs> Ja bym nie uważał, że to jest wiocha, ale jednak dobrze mieć jakąś nutę zapachową na sobie. Nie?
Super jest.
Ładnie to pachnie, daj to.
No pewnie, no.
O, o. Kurde, w Biedrze takie rzeczy?
Tworzyć ci?
No Peweks.
Daj ci przejdę.
No weź mi to, weź. Boże, jak milion dolarów teraz pachnę. <laughs> Ładnie, ładnie.
Mm. Mm.
Wjeżdża herbatka. Co ty masz za zupę?
Kurkową.
Kurkową. Ulala, proszę pani. Ale będzie. A ja wjeżdżam w śledzia po Giżycku. Oh yeah. I w tempie ekspresowym dosłownie. Babka z gulaszem. Mm, mm, mm. Dzisiaj jest rozpusta. Ty też widzę nieźle.
Ja jestem twoja babka. Zapraszamy na występ artystyczny Worek ze śmieciami oraz Aleksander. Proszę bardzo, to jest <laughs> główna gwiazda dzisiejszego wieczoru. <laughs>
I nikogo nie ma. Dziękuję państwu bardzo.
Brawo! <laughs>
Proszę, pokaż państwo. Już nikogo nie ma.
Brawo, brawo, brawo.
Nawet nikt mi nie zaklaszcze.
<laughs> Scena jest twoja.
Kujawiak. Nie wiem, jak nazwać kota. Tak kotkę w zasadzie.
No właśnie.
Albo kota, jeszcze nie wiemy.
No, teoretycznie kotkę, ale niepotwierdzone informacje. Widzieliśmy ją tylko na zdjęciach.
Więc będę miał kota normalnie.
Filmikach.
I to już nie tylko na punkcie mojej żony, ale będę miał kota fizycznie.
Na punkcie kota też.
Fizycznie będę miał, <laughs> tak. Także...
Znaczy, zwykle to jest tak, że ja bardzo chcę mieć kota, wyjdzie na to, na pewno wyjdzie na to, że kot będzie bardziej jego niż mój. Well.
Well, well, well. O, gofry, idziemy na gofry?
Tak.
Słuchajcie, idziemy na gofry, a y, myślimy dalej nad imieniem dla kota. Rozpusty, część dalsza. Matko.
Cukruję się teraz.
To z keczupem?
<laughs> Tak, z koncentratem pomidorowym. Czy to są jakieś bobki?
<laughs> Słodki jesz, słodki jesz, ty go zjesz, ty go zjesz. A wy bierzecie to w kategoriach grzechu, czy jak? Mm. Mm. O, uwielbiam się upierdzielić właśnie bitą śmietaną.
Ale co grzechu?
Co? No co?
Czy ja się umawiałam z kimś na to, że ja będę ciągle na diecie?
Mm.
Mm-mm.
No i co? Nie ma żabki i musimy iść do Biedry znowu. Jesteśmy pierdoły trochę, nie? Się okazuje.
Dobra, nie jestem sama w końcu.
Nie jesteś sama! I całe wilkasy! Nie jesteś sama!
Cicho! Nikt nie przyjdzie na ten koncert, cię zbanują.
Przyjdzie jak będę... No właśnie nie przyjdzie, jak będę tak śpiewał właśnie. Nie jesteś sama! Let's go! Come on, wilkasy! Let's go!
Ej, policję zadzwonią.
Ciągle pada, drepczę moimi małymi, myłymi mi nóżkami. Patrzę ludzie, co są bardzo zdenerwowani, że deszcz pada i nie świeci słońce wcale. Ale pada, słuchajcie. Wiecie co? Tylko...
Ej, tędy nie przejdziemy.
Nie, no nie przejdziemy. Ale wiecie, co jest najlepsze? Najlepsze jest w tym wszystkim to, że nam ta pogoda w ogóle nie robi. Po prostu. No nic z cukru nie jesteśmy, naprawdę, więc yy, w dobrej zabawie. No pokaż, pokaż, pokaż. W dobrej zabawie nie przeszkodzi nam nawet deszcz! Nie! Picia oraz...
Wybieram swoimi nóżkami.
A ty, a ty subskrybuj, bo w ogóle nie subskrybujesz naszego kanału. <laughs> A jest nam to potrzebne do rozwinięcia się dalej. Więc wciśnij dzwoneczek i wciśnij kciuk. Damian.
Koniec rymu.
<laughs> Koniec rymu. Ty, patrzcie, co znalazłem. Ale ładne.
Ale nam się przyfarciło.
No. I patrz, nie spierdzielają w ogóle.
Nie boją się, no.
Czyli natura jest po naszej stronie, mimo deszczu.
Mhm. O, rusza się, żyje.
Dobra. No, no pewnie, że żyje. No co ty myślałeś, że to jest z gipsu zrobione? O, a tu o, jaki rozbójnik. Zostaw to, co jest w koszu, to jest moje. <laughs> Tutaj dzisiaj chcieliśmy wypożyczyć supa i se popływać, ale okazuje się, że przy takiej pogodzie to nie ma najmniejszego sensu. I zrobiliśmy takie kółeczko eleganckie, że doszliśmy do naszego Trampsona, który tam stoi i czeka na nas. Idziemy się zalogować, bo y, już jest dość mokro. Chodź, zasiadaj, bo to trzeba ludzkości tą całą naszą przecież yy, informację rzucić. Brudny obiektyw. Sprawa jest taka, że jedziemy po kota. <laughs> No pokaż się, to ty jesteś, to ty jesteś pomy, pomysłodawcą tego pomysłu.
To przeze mnie. <laughs> To przeze mnie.
Pomysłodawca pomysłu, co ja wymyśliłem teraz? <laughs> Jedziemy po kota, będziemy mieli kota, słuchajcie. I najprawdopodobniej ten kot będzie jeździł też i tutaj. Zobaczymy. Jak go przyzwyczaimy, to będzie jeździł z nami. Eee...
No, tak będzie kot, no.
Nikt tego nie miał w planach, po prostu pojawiło się, pach, pach. No dobra, w roli informacji, bo tak naprawdę nie udało nam się wczoraj dokończyć materiału i pożegnać się z wami i tak dalej, i tak dalej. Wybaczcie, naprawdę dużo się działo. Teraz mieliście skróty z naszego koncertu wczoraj, Wilkasy. Dziękujemy wam bardzo serdecznie, było super ekstra. Bardzo lubimy wracać na Mazury, na, na nasze takie tereny, po prostu już mogę powiedzieć, że nasze, mimo tego, że jesteśmy z Warmii. Po prostu było świetnie.
Musieliśmy wyjechać wczoraj. <laughs> Musieliśmy wyjechać wczoraj. Brak webasta, no i takiego akumulatorka.
De- deszcze niespokojne nas wygnały.
Tak, takiego akumulatorka po prostu, który nam by tutaj zapewniał prąd chociażby przez dwadzieścia godzin, no jednak jest potrzebny. Musimy to w końcu nabyć, tak jak nam Piotrek pożyczył. No i co? Jedziemy coś zjeść i potem będziemy czekać na kota. Najprawdopodobniej jest to ona i już nawet mamy propozycję imienia dla niej i to będzie najprawdopodobniej Nuta, Nutka, zobaczymy. Jeszcze będziemy debatować na ten temat.
Musimy się poznać najpierw.
Tak, ale musimy jechać najpierw do domu i... Znaczy, przepraszam, musimy pojechać teraz szybciutko i coś zjeść i się jeszcze poogarniać. Chcieliśmy wam bardzo serdecznie podziękować za pięćset subskrypcji.
Za pięćsetkę.
Za pięćset, która właśnie strzeliła na naszym kanale. Idziemy teraz po, po tysiąc, a czemu nie? Kłaniamy się, czapki z głów, super ekstra, cieszymy się, że się to podoba. Będziemy robić to jak najlepiej się da. Już niedługo pewnie nowy odcinek, zobaczymy. Natomiast pamiętajcie, że sezon się kończy i tych odcinków będzie pewnie troszkę mniej, ale będę się starał je uzupełniać razem z żonką jakieś shortsy.
Ale poza sezonem też sobie gdzieś tam jeździmy.
Też będziemy jeździć, oczywiście, na pewno będziemy robić różne fajne rzeczy. Więc y, jeszcze raz dziękujemy serdecznie i uwaga, czekamy na nutkę, ale teraz idziemy jeść. Dobra, okazuje się, że kot przyjedzie do nas. Yy, nie musimy po niego jechać. Więc pokażemy go wam na sam koniec. Naszego trzpiota, małego, nowego. <laughs> yy, ale będziemy się żegnać powoli chyba z wami, nie?
No tak?
Nie?
A kot?
No kota jeszcze pokażemy. No dobrze, nagramy końcóweczkę tutaj.
Uwaga, bo ja mam tu niezły challenge.
No dobra, to przed challenge'em się pożegnamy, kotek. Yy, dziękuję.
Dziękuj mnie.
Się najadłem po prostu i teraz mam cukrozę wjechała mi.
<laughs> Dziękuj mnie.
Dziękuję ci. Dziękuję ci za ten odcinek. Dziękujemy za subskrypcję, moi drodzy. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i w ogóle wszystko, co można na świecie, aby podbić zasięgi tego kanału. No i widzimy się w następnym odcinku. Dziękujemy bardzo. TrampekTripVan żegna się, a oto kot. Proszę bardzo. Co pancia ma tutaj?
Kota.
Kokek. Proszę Państwa, to jest najprawdopodobniej Nutka. Jeszcze zobaczymy, czy to jest on, czy ona, ale y, y, idziemy w kierunku y, ona chyba, tak?
Siema.
Okej.
To jest ona.
Mamusia zadowolona?
Zaglądaliście? No raczej.
Ojej. No pokaż się, malutka. Dzień dobry. Jestem Nutka.
Przedstawiłbym wam e, te e, matki i ojce tego pomysłu. Pięknego. Usłyszycie tylko ich śmiech po prostu, bo nie chcą się przyznać do tego. Mieli mi przynieść lwa, mieli mi przynieść po prostu takiego ogromnego tutaj. Ale jest taki mały y, wypłosz jak na razie, ale ja chyba już jestem zakochany w tym wypłoszu, więc... Także dziękuję wam bardzo! Za...
My też dziękujemy, że trafiłaś w dobre ręce.
<laughs> Zrobię tak, szybko, oto oni! <laughs>
I tak się domyślam, że skąd one są, wiesz.
Mm.
A tam nie patrzą, czy jeden w tą, czy w tą.
Może.
Tam się rodzą non stop.
Jak można?
A to jest nasza nowa koleżanka. Nazywa się Nutka. I o, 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 I taka to słodkość.
O Jezu! O Jezu! O Boże!
Także oczekujcie nowych przygód z naszą koleżanką na kanale. Nie, nie sądziłem, że tak szybko zakochałem się w tym kocie. Piąteczka. Piąteczka.